W dzisiejszym odcinku: dlaczego Metallica tak rzadko wydaje płyty? Ulrich odpowiada. Lars przyznaje też, że Metallice na przestrzeni ich kariery zdarzało się posunąć za daleko. Hetfield wskazuje muzyka Metalliki, który na 72 Seasons wykonał najlepszą robotę i mówi, że nie chce pisać już utworów tylko z Larsem. Jason Newsted broni Ulricha, a Kirk Hammett wskazuje zespół, który był jego inspiracją podczas tworzenia nowej płyty. No i oczywiście dużo, dużo więcej. Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz zobaczyć u nas więcej Metalliki. No i oczywiście subskrybuj pełną kulturkę, jeśli nie chcesz takowych odcinków o Metallice i o innych zespołach przegapić. Dlaczego Metallice trudno nagrywa się dziś płyty? No właśnie, to pytanie zadają sobie fani, którzy pewnie chcieliby powrotu do stanu sprzed kilkudziesięciu lat, to znaczy nową płytę co 2-3 lata. Prawda jest jednak taka, że w ciągu ostatnich 15 lat otrzymaliśmy od Metalliki 3 albumy studyjne. Death Magnetic w 2008, Hardwired w 2016 i 72 Seasons w 2023 roku. Oczywiście wydawanie albumów coraz rzadziej wraz z upływającym wiekiem wydaje się dość naturalne, natomiast nieco przeczy to temu, że panowie co rusz w wywiadach mówią, że mają miliony nowych pomysłów na kolejne utwory. No skoro mają, to dlaczego nie wydają tych płyt nieco częściej? Lars Ulrich postanowił to wytłumaczyć na łamach Metal Hammera. Gdy mieliśmy 20-30 lat, wszystko robiliśmy instynktownie i nie podejmowaliśmy złych decyzji. Teraz mamy po 10 różnych sposobów na robienie tego samego. Hej, to świetny riff, a gdybyśmy zagrali go wolniej albo w innej tonacji? Nagle masz 7 wersji tego samego riffu i cały dzień dumasz, która jest lepsza. Gdy nagrywaliśmy Ride the Lightning i musieliśmy uwinąć się do piątku, nie było opcji, żeby nagrywać w sobotę, bo nie mieliśmy pieniędzy. Płytę więc kończyliśmy w piątek, a teraz co niby zrobią? Wyrzucą nas z własnego studia? Robienie płyty to podejmowanie 12 247 decyzji na przestrzeni 18 miesięcy. Chciałbym móc powiedzieć, że zmierzamy do jakiegoś celu, ale to generalnie praca. Piszesz jedną piosenkę, potem drugą, a w końcu masz album. W komentarzu możecie napisać, które podejście wolicie, czy to sprzed kilkudziesięciu lat skutkujące częstszymi albumami, raz lepszymi, raz gorszymi, natomiast częstszymi, czy może obecne podejście, czyli filtrowanie, przesiewanie tych najlepszych pomysłów i nowa płyta co jakieś 7-8 lat. Dajcie znać w komentarzu. W kontekście nowej płyty 72 Seasons często mówiliśmy o bezpieczeństwie, bezpiecznym gruncie i sprawdzonych patentach. Takie słowa, takie sformułowania przewijały się u nas na kanale, zarówno my z Bartkiem tak mówiliśmy, jak i wy pisaliście to w komentarzach. No i generalnie są to opinie dość popularne, związane właśnie z nową płytą Metalliki. Natomiast pamiętać trzeba, że na przestrzeni tej ponad 40-letniej kariery było wiele ryzyka, często niezrozumiałych decyzji i naprawdę sporo eksperymentów. Pierwszą kontrowersją było odcięcie się od ery do And Justice for All i wydanie czarnego albumu. Później przyszedł czas na zmianę wizerunku i bardziej hard rockowe niż metalowe Load i Reload. Później Saint Anger. No na przestrzeni tych kilkunastu lat, w latach 90. i na początku 2000 działo się naprawdę wiele. W niedawnym wywiadzie dla Rock City Lars Ulrich, mówiąc o historii Metalliki, przyznawał, że zespołowi czasem zdarzało się posunąć za daleko. Ulrich mówił: bywało, że uciekaliśmy od własnej przeszłości, że robiliśmy coś przeciwnego niż na poprzedniej płycie. Nasza droga przez 40 lat skręcała w różne strony, ale zawsze staraliśmy się robić to, co w naszych sercach, głowach i duszach i to, co podpowiadała nam nasza intuicja. Chcieliśmy tworzyć najlepszą muzykę, która oddawała nasze emocje. Niekiedy mogliśmy się posunąć za daleko, innym razem mogliśmy nie oddalać się zbyt daleko, ale nigdy nie czuliśmy się związani z przeszłością. Inspirowaliśmy się przeszłością, ale zawsze chcieliśmy iść do przodu. Dajcie znać, co o tym myślicie i którą odsłonę Metalliki na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat najbardziej lubicie. James Hetfield wskazał muzyka, który na płycie 72 Seasons przysłużył się zespołowi najbardziej i wykonał najlepszą robotę. James wskazał basistę Roberta Trujillo. Na łamach Metal Ambassador Hetfield mówił: Bas. Rob wykonał fantastyczną robotę. Wcześniej po prostu Lars i ja razem przeglądaliśmy riffy i decydowaliśmy. Ten jest dobry, ten nie, spróbujmy połączyć te dwa, a potem powiemy innym, co mają grać w studiu. Ale włączenie innych od samego początku procesu twórczego bardzo pomogło tej płycie. Szczególnie jeśli chodzi o Roba. On jest bardzo oddany temu zespołowi. Zna utwory przede mną. Cały czas jest z nami i wnosi dużo pozytywnej energii. Kirk także z tą swoją nieziemską niezwykłością potrafi nagle natrafić na prawdziwe złoto. Stary, skąd się to wzięło? Musimy to nagrać. Ta płyta była więc bardzo inkluzywna i bardzo dobrze. Pozostając przy temacie pracy nad płytą, James Hetfield w wywiadzie dla So What przyznał, że nie chce już pisać utworów tylko z Larsem. No bo wiecie, jak to było na przestrzeni kariery Metalliki. Hetfield i Ulrich siedzą w garażu tego drugiego i komponują, a później z resztą kapeli spotykają się w studio i rejestrują, ewentualnie podchwytując te najciekawsze pomysły od Kirka czy Roba, a wcześniej Jasona czy Cliffa. Hetfield wypowiadał się na ten temat następująco. Byłem znacznie bardziej chętny otworzyć moje serce na każdego w zespole, jeśli chodzi o teksty, emocje i kreatywność. Mówiłem, przyślijcie swoje riffy, potrzebujemy ich. Nie chcę już pisać piosenek tylko z Larsem. Chcę, żeby wszyscy byli częścią tego procesu. Bądźmy w studiu razem, dżemujmy razem, mówcie, co wam się podoba, a co nie. Naprawdę chciałem się otworzyć, a to pewne wyzwanie, ale myślę, że je pokonaliśmy. Wszyscy boimy się zmian. Nie lubię zmian w codziennym życiu, ale w studiu czuję się z nimi swobodnie. Myślę, że Lars w końcu zrozumiał, dlaczego na to nalegam. Nawet jeśli nie wszyscy coś od siebie dawali, to sama przestrzeń na ten wkład była świetna. Bywały chwile, gdy w studiu Lars mnie pytał, jaka powinna być następna część, a ja pytałem innych, co o tym myślicie? Jakie jest wasze zdanie? W wywiadzie dla So What Kirk Hammett wypowiedział się ostatnio na temat swojej trzeźwości. Wkrótce minie 9 lat, od kiedy jestem trzeźwy. Zawdzięczam trzeźwość swojemu rozwojowi osobistemu. Żałuję, że nie rzuciłem dawno temu, ale widać, nie było mi to pisane. Od kiedy jestem trzeźwy, moje życie znacznie się poprawiło. Potrafię się skupić i stawiam się w sytuacjach, które są dobre dla wszystkich, dobrze wpływają na każdego.
Najlepsze, co dziś mogę zrobić, to znaleźć sposób, by przyczynić się do dobra innych osób, czy to przez sztukę, muzykę, czy po prostu przez spędzanie czasu z ludźmi, robienie fajnych rzeczy i bycie pozytywną osobą. To dziś chcę robić. Gratulacje dla Kirka i oby tak dalej. W wywiadzie dla Guitar World Kirk Hammett wskazał zespół, którego fanem jest przez całe życie. Co ciekawe, zespół ten był dla niego sporą inspiracją podczas tworzenia płyty 72 Seasons. Kirk wskazał AC/DC i mówił: U Angusa podoba mi się to, że nigdy nie gra solówki dwa razy tak samo. Muszę przyznać, że na tym albumie udało mi się w końcu wydobyć z siebie fiksację na punkcie Angusa. Przez większość życia miałem obsesję na punkcie AC/DC, na punkcie brzmienia gitary Angusa i Malcolma i ich całego nastawienia. Nie mówię o tym dużo, bo to powszechna rzecz. AC/DC potrafi powalić każdego. Zawsze w stylu Angusa podziwiałem doskonałe połączenie bluesa, hard rocka i boogie. W jego grze jest dużo humoru, ale jest pełna napięcia. Jest nie do pobicia. Angus jest taki organiczny. Nie interesuje go, co napiszą magazyny gitarowe. Po prostu gra i to w nim uwielbiam. W wywiadzie dla Rock City Lars Ulrich krótko wypowiedział się na temat płyty 72 Seasons. Ulrich mówił: Nie wiem, co będę o 72 Seasons myślał za rok, 2, 5 czy 10 lat, ale wiem, że teraz bardzo mi się podoba. Mam przy sobie tę płytę od jakichś 6 miesięcy i gdy jej słucham, brzmi bardzo dobrze i jestem z niej bardzo dumny. Nie mogłem się doczekać, aż się podzielę nią ze światem. Kirk Hammett w rozmowie z Guitar World został zapytany o swój ulubiony utwór na 72 Seasons. Wskazał You Must Burn i tak o tym opowiadał. To mój ulubiony utwór na całej płycie, a pamiętajmy, nie napisałem żadnego. Ten środkowy riff w stylu Sabbatów, który napisał James, jest epicki. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, jak grałem którąkolwiek z tych solówek, więc zabawnie jest usłyszeć je ponownie. Mogę wybierać, które fragmenty chcę zagrać na żywo, a które zmienić i to jest piękne. W komentarzu dajcie znać, który utwór jest waszym ulubionym. Ja wskażę dwa, If Darkness Had a Son i Chasing Light. No i do dzieła zachęcam do komentowania. Będę oczywiście wszystkie komentarze, tak jak zawsze, czytał. Jason Newsted, który był basistą Metalliki w latach 1986-2001, stanął w obronie Larsa Ulricha, odnosząc się do zarzutów tych, którzy krytykują jego grę na perkusji, a jak wiadomo, sporo jest osób krytykujących właśnie grę Ulricha. Czy słusznie, czy nie, te opinie pozostawiam wam, natomiast teraz przytaczam wam wypowiedź Jasona, której udzielił na łamach podcastu Let There Be Talk. Basista mówił: Każdy, kto tak mówi, jest pieprzonym idiotą, nie mają pojęcia, o czym gadają. Ten facet, gdy miał 21, 22, 23 lata, miał głębię, wizję, rozumiał, co się dzieje. Co z tego, jeśli nie potrafi zagrać takich przejść jak Dave Lombardo czy ktokolwiek, kogo sobie wybierzecie. Spójrzcie, co osiągnął. Nie gadajcie o nim bzdur. Przysięgam, że on pod wieloma względami jest ponad wami. Gdyby nie on i jego zdolność antycypowania, przewidywania, znajomości geografii, zrozumienia tego, co dzieje się w danym kraju, w danym mieście, co kto i kiedy zrobił, Metallica nie zaszłaby tak daleko. Nie ma mowy. Dajcie więc na wstrzymanie, bo tu chodzi o coś więcej niż o umiejętność uderzania w werbel. Jeśli więc ktoś mówi, o tak, potrafiłbym tak samo, czyżby? Naprawdę? Nie sądzę.
Oczywiście temat pod dyskusję bardzo ciekawy. Dajcie znać, co myślicie o obecnej formie Larsa i ogólnie o jego bębniarskich umiejętnościach, no i o tej wypowiedzi Jasona, który stanął w jego obronie. Lars Ulrich w wywiadzie dla magazynu Interview analizował przyczynę porażki albumu Lulu nagranego do spółki z Lou Reedem. Płyta nie osiągnęła dużego sukcesu komercyjnego, na dodatek wywołując sporo negatywnych głosów ze strony fanów. Co ciekawe, wywiad, w którym wypowiedział się Ulrich, przeprowadzany był przez wdowę po Lou Reedzie, czyli Laurie Anderson. Ulrich mówił następująco. Dopiero gdy Lulu było na ukończeniu, zdaliśmy sobie sprawę z wagi tego dzieła. Staraliśmy się odnaleźć się w tym wszystkim, służyć Lou, ale też wnieść życie w podstawy, na których on miał tworzyć. Początkowo opieraliśmy się na intuicji. Nigdy wcześniej tak nie działaliśmy, bo przy naszych płytach pracujemy bardziej analitycznie. Staramy się spojrzeć na całość z dystansu, żeby zrozumieć, co robimy, a u Lou chodziło o moment i nie byliśmy na to przygotowani. Gdy to się stało, poczuliśmy się wyzwoleni. Lou mówił, to jest świetne. Początkowo odpowiadaliśmy dzięki, a teraz to dopracujmy. A on, nie, nie, to jest świetne, zostaje. Byliśmy na to nieprzygotowani i nie wiedzieliśmy, jak zareagować. Jako że nie pracowaliśmy razem wcześniej, wiedzieliśmy, że częścią jego uroku jest nieprzewidywalność. Ale co ona oznacza? Czy oznacza, że na dziś dajemy z tym spokój, ale jutro wrócimy i będziemy próbować znowu? A wy w komentarzu możecie podzielić się swoim zdaniem na ten temat i na temat albumu Lulu. Metallica zagrała kolejne koncerty na trasie promującej 72 Seasons, tym razem były to koncerty w Paryżu. Oczywiście dwa występy, dwa wieczory i dwie różne setlisty. I co ciekawego znalazło się w setlistach tym razem? Podczas pierwszego wieczoru uwagę przykuwa na pewno Blackened, także zagrany na żywo po raz pierwszy od 2013 roku utwór I Disappear, nagrany swego czasu na potrzeby filmu Mission Impossible 2. Setlista z wieczoru numer 2 prezentowała się natomiast następująco, no i uwagę zwraca pewnie zagrany po raz pierwszy na tej trasie utwór Cyanide. Panowie więc zaskakują i starają się sprawiać, że każdy kolejny koncert jest w pewnym sensie wyjątkowy, ponieważ setlisty ulegają ciągłym modyfikacjom. A zatem pytam Was, drodzy widzowie, jakie utwory chcielibyście usłyszeć Wy podczas koncertów na Stadionie Narodowym w 2024 roku? Sekcja komentarzy jest Wasza, piszcie śmiało. W wywiadzie dla Hot Press basista Metalliki Robert Trujillo przyznał, że podczas tworzenia singla Lux Aeterna jego ogromną inspiracją był Lemmy Kilmister, legenda kapeli Motorhead. Rob mówił: Pierwszy singiel 72 Seasons przypisuję Lemiemu. Partie basu są nieustępliwe. W Lux Aeterna naprawdę chciałem oddać Lemiego. Myślałem o nim, gdy to grałem. W ostatnim odcinku newsowym poświęconym tylko i wyłącznie Metallice spore poruszenie wśród Was komentujących wzbudziła wypowiedź Roberta Trujillo który powiedział, że 72 Seasons to najlepszy album Metalliki w ich karierze. No i słuchajcie, nie dziwię się wam, natomiast w ostatnim wywiadzie dla Rocket Beans TV Trujillo wskazał swój ulubiony album Metalliki, nie licząc 72 Seasons. Co ciekawe, jest to płyta, na której nie grał. Robert mówił: Nie będę brał pod uwagę 72 Seasons, bo ten album bym teraz wybrał, ale to byłoby nie fair. To trudne pytanie, ale wybiorę Master of Puppets. Jest na nim wszystko. Jest utwór instrumentalny, są świetne partie, świetne riffy. I jest jedna z moich ulubionych piosenek Metalliki, czyli Disposable Heroes. Zawsze chętnie jej posłucham. Battery też jest niesamowita. Ta płyta ma więc wszystko, za co kocham Metallicę. Joe Duplantier, lider kapeli Gojira, która miała podczas swojej kariery możliwość koncertowania z Metallicą, wskazał w niedawnym wywiadzie dla Teraz Rocka swojego największego muzycznego bohatera. Wokalista Gojiry w wywiadzie przeprowadzonym przez Jacka Nizinkiewicza mówił: James Hetfield, wciąż trudno mi uwierzyć, że się znamy. Podarował mi jedną ze swoich gitar, przysłał mi ją po wspólnej trasie z Metallicą. Mam ją w domu, ale nadal trudno mi w to uwierzyć. Joe na łamach Teraz Rocka opowiadał też o różnicach pomiędzy Gojirą a Metallicą. Metallica jest od nas starsza. Zauważ, że na koncertach grają głównie numery z pierwszych 5 albumów, tylko czasem te, które zrobili po czarnym albumie. Nasi fani też domagają się staroci, ale nie jesteśmy szafą grającą. Taka jest różnica między Gojirą a Metallicą. Oni stali się wielcy bardzo szybko. My idziemy do przodu małymi krokami. Myślę, że oni mają już dość grania ciągle starych numerów, które zapewniły im wielkość. My nie oglądamy się za siebie, chociaż jak dawniej mieszamy metalowo na płytach. Taki grind z Fortitude to kawał ciężkiego grania. Odeszliśmy od technicznego, mrocznego death metalu, ale nadal są w naszej muzyce elementy tego grania. Mario używa dwóch stóp, gra opętańcze rytmy. Lubi wyzwania, ale nie ma już obsesji szybkiego i super technicznie czystego grania. Teraz skupiamy się na mieszance dobrych melodii, riffów, rytmów. Chcemy ludzi rozruszać, a nie przestraszyć. Nie miałbym nic przeciwko, żeby ludzie tańczyli podczas naszych koncertów. W moim przypadku growling i headbanging stają się przeszłością. Nie mam już czym machać, ewolucja jest wpisana w DNA Gojiry, a jaki będzie nasz następny materiał? Nie wiem. Mamy kilka pomysłów, ale to dopiero zalążki numerów. Na razie skupiamy się na graniu utworów z płyty Fortitude, z której jesteśmy bardzo zadowoleni. I nie kalkulujemy, żeby stać się drugą Metallicą. Daliśmy ludziom Our Time Is Now, odrzut z ostatniej płyty, ale na tyle dobry, że warto było go wydać i grać na żywo. Co dalej? Nie wiem. Jeśli chcecie zobaczyć na naszym kanale więcej materiałów o Metallice, zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby takowych materiałów o Metallice, ale też o innych zespołach nie przegapić. Pięknie dzięki za uwagę.